Witam Was w kolejnej części The Legend of Zelda Ocarina of Time. No dobra. No tutaj się niezbyt dobrze dzieje, jak widzę. Oj, niezbyt dobrze. Nie ma żadnych zor. Dodatkowo wszystko jest zlodowacone. No dobra, zobaczymy, może uda nam się kogoś tutaj znaleźć. Okej, sklep też jest zamrożony. No dobra. Zatem zobaczmy, może król Zor coś tutaj będzie mógł zrobić, coś nam powie. Ach, no dobra. Czyli król Zor nam też nic nie powie. Tutaj była minigra z łowieniem rupii. Z nurkowaniem po rupie. Czy jest tutaj Skulltula? Nie ma. Więc będę musiał zagrać tą pieśń, żeby ona się pojawiła. Bo ona się chyba pojawia tylko w nocy, a jest... No właśnie, na to wygląda, że był dzień. Więc muszę tutaj niestety takie rzeczy robić. Ach, no dobra. Więc tak jak mówię, tutaj będzie Skulltula do zdobycia. No i nie za fajnie się tutaj dzieje, jak widać. Może zobaczymy, co jest u Jabu Jabu. Może u niego jest wesoło. A może i nie. Zobaczymy. Okej, już ją słyszę. Ona się pojawia tylko jeśli jesteśmy dorośli. Więc chodź tutaj do mnie. Oczywiście wcześniej, nawet jakby się pojawiała wcześniej, to byśmy jej nie mogli zdobyć, bo tutaj stała ta Zora, która by nam blokowała nieco dostęp. Czy tutaj nadal mogę dostać wróżkę? Jestem ciekaw, bo przez to, że mi wcześniej grę wyrzuciło, przez to, co się stało w Jabu Jabu, co oczywiście wam nie pokazałem, to nie zdobyłem tej wróżki, więc pewnie mogę ją zdobyć tutaj ponownie, więc warto zapamiętać. Zobaczmy, tutaj nie ma aż tak bardzo lodowatego terenu. Ale Jabu Jabu tutaj nie ma. I co do jednak lodowatego terenu, to tutaj trochę lodu jest. Okej. Okay. A tutaj się dzieją niezbyt wesołe rzeczy, jak można zobaczyć. O, to się przyda. Dobra.
Bym chciał tutaj przejść, oczywiście jak najbardziej bezpiecznie. A ty do mnie tam nie strzelaj. To sobie zapożyczę. Dziękuję za tą część serca. Okej, tutaj jest ich więcej. Na całe szczęście mnie raczej tutaj nie powinni jakoś szczególnie trafić. Okej, to się niezbyt ciekawie porusza, ale jakoś się udaje mi tutaj skoczyć. Jeszcze tutaj. O, cześć Navi. Ta, tej wiadomości właśnie chciałem, ale zrobiłaś to nieco... No, za późno. Ja już tutaj jestem. I tutaj wcześniej dojść nie mogliśmy. Więc zobaczmy, co my tutaj mamy. Lodowa jama. To jest całkiem przyjemne miejsce. I tu więcej takich lodów. O! Okej, będzie trzeba uważać na te sople. Zdecydowanie. O, ten prawie na mnie spadł. Wow. Okej. Was zlikwiduję, jeśli mi się uda, jeśli mnie tutaj jakoś nie zamrozicie. Okej, zostałeś jeszcze ty. Okej, nie podchodzę, ty, ej, ale ty, idź sobie. Ten tutaj chciał się za bardzo zbliżyć. No dobra. Dajesz. Aha. Ty znikasz. Okej, tutaj się pojawisz. I będę mógł cię... Au! <laughs> Będę mógł cię zlikwidować, jeśli tylko to nie będzie mnie tutaj trafiać. Okej, mam cię. Dzięki. Dobra, teraz szybko, zanim to mnie tutaj trafi. Okej. Zobaczmy, co my tutaj mamy dalej. Au. Serduszko się naturalnie przyda. No i jeszcze więcej. Uzupełnię sobie nieco zdrowie. O. Tutaj w taki oto sposób będę mógł się... O właśnie, bronić przed czymś takim, więc to jest całkiem pomocna rzecz. Oczywiście to mnie może zranić. Wow. To jest nowa rzecz. I w ogóle tu są takie srebrne rupie. Je trzeba zebrać, żeby przejście nam się otworzyło. Teraz pojawia się taki nowy mechanizm, który będzie od teraz dosyć często. A czy wy też? A nie, wy tutaj jesteście normalnymi wazami. Nie atakujecie. Więc bardzo miło. Chociaż może ty zaatakujesz, co? No, nawet nie. Okej, tylko taka jedna była tutaj niezbyt przyjemna dla mnie. Hop. <laughs> To bolało. To tak troszeczkę bolało, ale dobra. Jakoś żyję. A ty, przyjacielu, myślę, że należysz do mnie.
Dziękuję za ten żeton. Dobra. Tu jest... No właśnie, tu jest kolejna taka rupia. No i mamy wszystkie. Nie rań. Okej, przejście nam się otworzyło. To są tak naprawdę takie mini podziemia. Tutaj nie czeka nas żaden boss ani nic, nie czeka nas żadne obudzenie mędrca. Ale to miejsce jest wymagane, żeby móc cokolwiek teraz dalej zrobić. O czym się za niedługi czas przekonamy. Okej, ty znikaj. On oczywiście może mnie zamrozić, co nie jest zbyt przyjemne dla mnie. Teraz możemy przejść dalej. No, te soble mają słabego cela, więc nie powinno być z tym aż tak bardzo źle. O i tu się pojawia, o właśnie. Mój ulubieniec, lodowy kis. Lodowy kis, który jest naprawdę bardzo wkurzający. Jeszcze bardziej niż ten ognisty, bo te dodatkowo jeszcze... O, piękny strzał. Z nim jest tak... Gdzieś go widziałem, ale nie widzę teraz. Był jeszcze jeden, tak mi się wydaje. Z nimi jest taki problem, że jeśli nas trafią, to mimo wszystko nie tracą tego swojego lodu. No co dobre nie jest. Okej, ciebie będę miał. Wydaje mi się, że tu jeszcze jeden gdzieś lata, ale... Może jednak nie. W każdym razie wezmę sobie te serduszka. To na dole jest bardzo szybkie. Lepiej uważać. I tutaj mamy coś ciekawego. Ten niebieski ogień nie wygląda na naturalny. Może da się go użyć do czegoś? Tak, i tutaj nam się przydadzą nasze butelki. Weźmiemy sobie tego trochę. We wszystkie moje buteleczki. Okej, błękitny ogień. I jeszcze więcej. Dzięki niemu będziemy mogli odmrażać różne rzeczy, które oczywiście są teraz zamrożone. Więc jeszcze jedno. Świetnie. Może jeszcze teraz schowam te butelki, żeby tego przypadkowo nie użyć, bo tak mogę tego przypadkowo użyć. No i oczywiście to stracę, co by nie było zbyt miłe dla mnie. Okej, teraz ty. Okej, nie udało mi się. Nawet jak go trochę zniszczę, to i tak będzie mógł mnie zamrozić. Ale dobra, już po nim. Myślę, że na takie wazy nie będę tego marnować, tego ognia, bo no nie będzie to zbyt opłacalne. Okej, więc odmróźmy tą skrzynkę, tą wielką skrzynię i zobaczmy, co w niej mamy.
Co to za sekrety będą się tutaj krywać? Co to takiego będzie? Co takiego potężnego? Mapa podziemi. No dobra, niech będzie. To są mini podziemia, więc mamy tylko jedno piętro i kilka pokoi. Więc nie jest to zbyt skomplikowana sprawa. Nie zaznaczaj mi tego, chciałbym zmienić kierunek chodzenia w tą stronę i zebrać ten oto ogień. Okej. I teraz stąd możemy się już ulatniać. Tu jest jeszcze jeden przeciwnik. Jeden przeciwnik, właśnie ten lodowy posąg. Jednak no nie będę z nim zadzierać, bo no nie jest to za bardzo wymagane. Skoro nie jest, to nie muszę. O, ty tutaj wróciłeś. Jak widzę. Więc masz. Nie będziesz mi tutaj przeszkadzać w moim zadaniu. W tym pomieszczeniu mamy dwa przejścia. Teraz tylko które jest które. Wydaje mi się, że te jest tym pobocznym, do którego mogę pójść. Okej. Ale za chwilę zobaczymy. Bo tutaj będzie też parę rzeczy do zdobycia. Więc rozmróź się i zobaczmy, co to za przejście, do którego teraz zmierzam. Czy to jest to, do którego chcę, czy też nie? Nie, to jeszcze nie to. To jest droga główna. Więc pójdę na początek do przejścia, które jest gdzieś tam, po drugiej stronie. O, właśnie tutaj. To jest przejście, do którego chcę pójść najpierw, więc chodź, ogniu. Niebieski ogień, który odmraża czerwony lód. Niech będzie. I to będzie to miejsce, do którego chcę udać się teraz. Okej, po pierwsze mamy tutaj trochę nietoperzy, które nie są zbyt przyjemne dla mnie. Moje strzały się kończą, co też nie jest zbyt dobre. Zwłaszcza w takiej sytuacji. Okej. Najlepiej ich zlikwidować od razu, jeśli się oczywiście to uda. Nieważne. Spróbujmy nie bombą. Chciałem harpuna. Dobra. O, tu już widać coś ciekawego. Też do góry też widać pewną skaltulę. O! Takie to cwane, co? Oj, takie to cwane. Na całe szczęście nie trafiło. Nie wziąłem drugiej butelki. Piękna robota. To weźmy ją od razu.
I dobra, tutaj jest wielka skrzynia kolejna, więc od razu ją tutaj rozmrożę. I zapewne będzie tutaj kompas. Mam rację? Raczej tak. No właśnie. Kompas? Co on w ogóle nam pokazuje? Pokazuje nam bossa, prawda? Nie, skrzynki tylko. Tutaj bossa nie ma. Jest tutaj taki mini-boss. Na końcu tego podziemia. Ale za głównego bossa oczywiście nie jest uznawany. Więc dobra, na początek może Skulltula, która jest tutaj. To chyba jeszcze nie są wszystkie Skulltule w tej jamie, tej lodowej jamie, bo jest ich z tego co kojarzę... No właśnie, nie ma tutaj wszystkiego. Jest ich z tego co kojarzę 3. Więc dobra, to serduszko sobie weźmy. Kolejna część serca do kieszonki. Okej. Część serca zdobyta i ruszajmy dalej. Teraz pójdziemy do tamtego przejścia, gdzie wcześniej nie chciałem pójść. Teraz myślę, że mogę. Bezproblemowo. A, no, tym razem niestety za późno, ale dobra. I co my tutaj mamy? Mamy całe mnóstwo tych lodowych kisów. Nie mam łuku, więc <laughs> to może być całkiem zabawne. O, zdążyłem już. Tak myślałem, że nie zdążę, ale jakimś sposobem się jednak udało zdążyć. Pięknie. Harpun też dobry. Na was, moje przyjaciele. Chociaż przyjaciółmi to was raczej nie nazwę, chodźcie strzały. Dobra. Strzały zdobyte. Pięknie, to się przyda. Teraz tak, będę musiał użyć tego. Będę musiał tego użyć, żeby móc dostać się w inne miejsca. Więc przesuńmy to tu. Będę mógł wejść po tą rupię, żeby móc przejść dalej. A ty, Skulltulo, jesteś moja. I czy to wszystkie, czy jeszcze nie? Tak, to już wszystkie Skulltule, więc o to już się martwić się nie muszę. Okej, teraz tak. To mogę jeszcze przesunąć tutaj dalej. Nie to chciałem. Nie w dół też chciałem. Okej. Dobra, chwyć to i lecimy w to miejsce. Pięknie.
No, Link. A, <laughs> wspinaj się, okej. Dobra. Tam jest jeszcze ogień, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało po niego pójść. Przesuńmy teraz to tutaj. Tam jest jeszcze rupia zamrożona. Okej. To może być całkiem ciekawe. Chwyć to, okej. Pomyliłem się przyciski. Nieważne. Okej, i teraz jak to powinienem zrobić dobrze? Chyba nie zrobię tego dobrze. Bym musiał teraz to jakoś przesunąć tak, żeby było tutaj zatrzymane, ale stąd chyba nie doskoczę, prawda? Chociaż może. Powinno wyjść. Ach, prawie. Spróbujmy jeszcze raz. Coś zgaduję, że się nie da, ale spróbujmy. Żeby tutaj się nie męczyć z tym. No, mam pewne wątpliwości, czy to się uda. Teraz. Miałem pewną nadzieję, że to może się udać, ale teraz w to wątpię, szczerze mówiąc. No dokładnie. Chociaż może to się tutaj zatrzyma. Nie spadnie jeszcze w dół. Zobaczmy. Niestety. Zabrakło trochę. Okej, więc inaczej. Przesuńmy to w... Nie Link. Chwyć. Dobra. Muszę patrzeć, jaka jest teraz akcja możliwa do wykonania. Żeby mi tutaj Link się nie wspinał. Okej, teraz wspinamy się po tą rupię. I mogę użyć kolejnego takiego lodu. Okej. Znaczy ognia, naturalnie. Zostaną mi dwa. Jeśli zostaną mi dwa, to myślę, że to będzie dobre. Bo chyba dwa ognie będą mi potrzebne. Dzięki Kamero za współpracę. Chociaż w sumie nawet jeden by mi się przydał, ale dobra. Niech będzie, że wezmę dwa ognie. Dobra, teraz będę musiał to przesunąć tam. Chociaż bardzo możliwe, że jest jeszcze tutaj jakieś przejście inne, które wymaga właśnie tego lodu, ognia, znaczy dech.
Ale coś mi się kojarzy, że jeszcze na samym końcu będzie możliwe zdobycie tego ognia. Ale zobaczymy. Tak mi się wydaje, ale zapewne tak nie jest. <laughs> Znając życie. Zapewne się mylę. Okej, muszę zawsze czekać, zanim będę mógł się ruszyć. Aż taki oto blok doleci do samego końca. Co nie jest za bardzo wygodne, ale już dobra. Okej, jest tu na pewno ten ognisty gość. I jak ty się zwiesz? Bałwan. Okej. Niech będzie i bałwan. No właśnie, tutaj jeszcze jest wymagane użycie tego ognia na ten oto lód. Tak właśnie myślałem, że tutaj jeszcze będzie wymagane to. O, pięknie. Udało mi się rozmrozić to wszystko. Co my tutaj mamy? Rupie. No cóż. O, to wygląda całkiem ciekawie. I to jest nasz boss. Ta. To był nasz mini boss. I już się skończył. No nieźle. Dziękuję za te strzały. Biały Wolfos, który no zawiódł. Zawiódł tak bardzo. Nie zmieniło się to, że trzeba uderzyć Wolfosa w plecy i wtedy ginie od razu. A tutaj mamy żelazne buty. No, zapewne będą ciężkie. I... O, a ty skąd? Pojawia się znienacka i znika tak nagle. Znów się spotykamy. Jeśli przybyłeś tu, by spotkać Zory, to tracisz czas. Wszystko tutaj jest. Z małym wyjątkiem, Zory są uwięzione pod tą grubą taflą lodu. Udało mi się uratować spod lodu księżniczkę Zor, ale poszła do wodnej świątyni. Ten lód został stworzony przez złą klątwę, a tę klątwę rzuciły potwory z wodnej świątyni. Jeśli nie zniszczysz źródła klątwy, lód nigdy nie stopnieje. Jeśli masz dość odwagi, by zmierzyć się z niebezpieczeństwem i ocalić Zory, to nauczę cię pieśni wiodącej do świątyni. Czas mija, a ludzie się zmieniają. Jak rzeka nie przestają płynąć. Dziecięcy umysł zmieni się w szlachetną ambicję. Młoda miłość zmieni się w głęboką. W lustrze wody odbija się dorastanie. Wysłuchaj teraz serenady wody i sam przejrzyj się w lustrze wody. Okej, nowa pieśń teleportująca.
Która naturalnie doprowadzi nas do świątyni wody. Nauczyłeś się serenady wody. Link. Do zobaczenia. Tak po prostu? No tak. No, nie udało nam się zatrzymać Sheika. No ale dobra, mamy żelazne buty, które nam bardzo pomożą w wodnej świątyni, do której zmierzymy już za niedługi czas. Zanim użyję tej pieśni teleportującej, to mam jeszcze parę spraw do zrobienia. Ten pokój wygląda no, naprawdę bardzo ciekawie. Dobra, więc tutaj przydadzą nam się te buty. Okej, oczywiście no, chodzenie w nich jest dosyć niezbyt wygodne. Ale pod wodą będziemy mogli wejść pod wodę i sobie tutaj właśnie chodzić pod wodą. Oczywiście nie umiemy za bardzo oddychać pod wodą, więc no, utoniemy, jeśli będziemy tutaj zbyt długo. No ale to był całkiem króciutki fragment. I jesteśmy na samym początku. Okej. Ty mnie tutaj nie złapiesz. Oj nie. To wszystko, co chciałem zrobić tutaj w tej jamie, prawda? Skulltulę mam. Okej. Teraz będziemy mogli zdobyć jeszcze jedną część serca. Mogę wyjść? Mogę wyjść, okej. Będziemy mogli zdobyć za chwileczkę część serca, która jest na dnie tego oto malutkiego jeziora. Więc to może być całkiem interesujące. Mam nadzieję, że nie utonę. Za chwilę pojawia się ten licznik. No i mamy troszeczkę czasu na to, żeby móc wyłowić tą część serca, która jest właśnie tutaj na dnie. No i właśnie jest dosłownie na samiutkim dnie, na samym środeczku tego wszystkiego.
Skompletowaliśmy kolejny zbiornik. Mamy teraz tego 16. I tak się składa, że mamy do zdobycia jeszcze tylko 4 części serca. Tak, tylko 4 części serca dzielą nas od tego, żeby mieć już wszystkie. Tak samo jak widzę, mamy już tylko 30 skaltul do zdobycia. Okej. Całkiem nieźle, bym powiedział. Całkiem nieźle. Dobra, zabraliśmy jeden lód. Zabraliśmy sobie jeden lód. Właśnie z lodowej jamy. Znaczy ogień. Kurczę. Ogień oczywiście. Zabraliśmy jeden ogień, który tutaj też nam trochę pomoże. Bo oczywiście, jak można było zobaczyć, król Zor jest właśnie zamrożony. No i to będziemy mogli teraz zmienić. Więc dobra. Weźmy nasz ostatni ogień. No i uratujmy go. No, proszę bardzo. Uratowany. Więc możemy sobie pogadać. Och, mogę się ruszać. Czy to ty mnie ocaliłeś? Nie denerwuj się. Wygląda na to, że ciężko ci jest oddychać pod wodą. Jako wyraz mej wdzięczności ofiaruję ci tę tunikę. Dzięki niej nie udusisz się pod wodą. No i to myślę, że się bardzo przyda. Mamy teraz dwa przedmioty, które mi się bardzo przydadzą, jeśli chodzi o świątynię, do której zmierzamy, czyli oczywiście żelazne buty i tunika Zor. Taka oto niebieska tunika. Właśnie przyda się w wodnej świątyni. Spróbujmy jeszcze zagrać tutaj kołysankę Zeldy, czy moja wróżka się pojawi, czy też nie. Jednak jej tutaj nie wzywałem, gdy grałem wcześniej, bo jak mówię, wywaliło mi grę i musiałem pewien moment powtarzać, więc już tutaj tego nie robiłem. Więc dobra, zobaczmy, czy to zadziała tutaj, w tych czasach. Niestety nie. A szkoda. To by mogło być dosyć pomocne, no nic. Teraz ogólnie byśmy mogli już iść do naszej świątyni, ale zanim udam się do naszej świątyni, chciałbym zrobić ważną rzecz. Bo przed tą świątynią warto się przygotować.
Ruszę do leśnej świątyni na momencik. Znaczy no, nie będę do niej wchodzić. Ale pamiętam, że obok niej można zdobyć bardzo łatwo wróżki. Oczywiście są też inne miejsca, ale tutaj myślę, że coś mi się wydaje, że najszybciej. Bo tak sobie teraz nie mogę przypomnieć innego miejsca, gdzie bym mógł je zdobyć szybciej. Jest też na polu Hyrule oczywiście takie miejsce, ale no tam bym dosyć długo szedł, a to już będzie tutaj. Ha! Okej, nie sądziłem, że się uda. Dobra, teraz w dół Link. Prosto do tamtej dziury. I dobra, zbiorę wszystkie możliwe wróżki. To się naprawdę bardzo przyda. Więc no, chodźcie. Jedna. Druga. Okej, bierzmy kolejne. Wszystkie możliwe. Na razie nic innego mi się za bardzo nie przyda. Okej, to tyle, żeby oczywiście ich przypadkowo nie użyć, to wezmę sobie tutaj inne rzeczy. A okaryna naturalnie mi się teraz przyda, żeby zagrać Serenadę Wody. To już koniec tego odcinka. Zapraszam do komentowania i oceniania. Do zobaczenia następnym razem.